Mordownia. Proszę Państwa, młodzi chłopcy i wy trochę starsi. Jedną z najważniejszych rzeczy, o których jeszcze nie mówiłem, a które muszę tutaj poruszyć, jest niestety sen. Ile razy, jak wy chcecie być kozaki, jak wy chcecie być wysportowani, nie mieć tłuszczu, nie być utyci, nie być nieogarnięci. Jak wy chcecie wyglądać, sprawnie się zachowywać, jak wy po 3 godziny dziennie śpicie. Do 3 w nocy scrollujesz TikToki, a potem chodzisz jak zombie i ledwo żyjesz. 6 godzin to jest nawet nie minimum, to musi być ponad 6 godzin przespane, żeby cokolwiek ogarnąć sobie z życia. Z nieukrywaną przyjemnością chciałbym Państwa zaprosić na wystawę moich prac, która odbędzie się od 8 czerwca do 2 sierpnia, a poprzedzona będzie ona wernisażem, na którym będę i będą widzowie kanału Sztanga i Sztaluga w miejscowości Solec-Zdrój przy ulicy Kościuszki 39. Jest to Galeria Orion. Proszę Państwa, znajdujemy się wszyscy w tym pięknym kurortowym miasteczku w hotelu Dorisol. Słuchajcie, wy nie rozumiecie, że jak śpicie, że jak się nie wysypiacie, to żeby na drugi dzień w robocie czy w szkole wasz organizm dał sobie z tym radę i nie zasnął, to musi mieć energię. A z czego bierze energię, jak nie ma siły, bo jest niewyspany? Z żarcia. I wam się głód odpala i ty jecie jak nienormalne zwierzęta. Jak prosiaki. To o to tu chodzi. Dlatego chodzicie wielcy utyci albo ledwo żywi. Bo ty nie śpisz, ogarniasz do 3 w nocy w gierki. Ja też gram, ja kocham gry. Nie ma problemu, ja kocham gry. Nie? Tylko przychodzi czas, godzina 11, idę spać o 6, wstaję 7 godzin ogarniętych. A nie do drugiej, trzeciej zasuwasz, kurde, potem wstajesz o godzinie 8 jak zombie i masz cały dzień rozwalony. I tak latami. I żeby twój organizm, chłopie kochany, nadążył i miał siły, to żresz. Non-stop żresz. I siedzisz. I koniec. I pozamiatany jesteś. No tak. To jest od strony fizycznej. A psycha jak ci siada? Przecież jak jesteś umęczony, to zapomnij o tym, że będziesz się dobrze uczył. Jak jesteś niewyspany, to wszystko to, co robisz, jest na pół gwizdka. Jak jesteś niewyspany, to ci się gadać z dupami nie chce. Jak jesteś niewyspany, chłopie, to nie masz dziewczyny ani nikogo, jakichś normalnych ludzi, ponieważ ty się z nimi nie dogadasz. A dlaczego się nie dogadasz? No, Bo ty jedyne, o czym marzysz, to żeby się w końcu wyspać. I tacy ludzie, którzy są chronicznie umęczeni, też nie mają dobrze w życiu, nie mają lekko i mają rozwalone światy, bo jak ty chcesz... No albo posłuchaj, dobra, jakimś fuksem, jakimś szczęściem na ziemi udało ci się Grażynkę spotkać, nie? No. Ale ty sobie z nią gadałeś do 3:00 w nocy. A że cały rok, czy dwa, czy trzy wcześniej też tak robiłeś, to jesteś przyzwyczajony, nie? I ona z tobą idzie i mówi, dobra, chodź, idziemy do łóżka. To ile ty tu sobie dasz radę z tym? Jak ty umęczony jesteś, ledwo żywy. Bo niewyspany jesteś, tak? Nie, jeszcze po robocie umęczony, a jeszcze ona cię do łóżka ciągnie. Przecież ty jesteś jak zwłoki. Nie rozumiesz, że nawet na pochęduszkę ma sen bardzo wiele, na wszystko sen ma bardzo wiele do życzenia. No. Minimum te 6 godzin, 6,5, 7. No od 7 zaczynamy się budzić. To jest normalne, gdzie ty się regenerujesz. Twoje zapamiętywanie, twój mózg, twoje plany i to wszystko, energia, to wszystko musi się zregenerować podczas snu. Poza tym podczas snu działają tak zwane spalacze tłuszczu, się aktywują i ty też masę zbijasz, śpiąc. No. Przecież, słuchajcie, te sny i to wszystko to nie jest po to, żeby sobie ktoś wymyślił natura, żeby tak było. Pamiętacie, był taki kiedyś robiony eksperyment, że gość nie spał. No, rekord Guinnessa. Bardzo długo nie spał, wpiszcie to sobie, nie? Rekord Guinnessa w niespaniu, nie? I umarł. Umarł. Normalnie szlag go trafił. Ale to wiecie, to wam nie grozi. Ale słuchajcie, wiecie co wam grozi? Na przykład to, że będziecie nie dosypiać. I jeżeli jesteście niedospani, to będziecie dosypiać podczas roboty. Wyobrażasz sobie pracować i nagle zasnąć? Albo robisz jakieś ciężkie zadanie czy coś i nagle, wiesz, ty jesteś wyłączony, bo jesteś tak umęczony i przysypiasz. I ile razy było, że w robocie żeś w kiblu gdzieś musiał dospać, bo impreza była niedospana. Ja mówię raz, bo jak jesteś wyspany przez tydzień, dwa, to jedna impreza to tam dobra, pal licho, nie? To jeszcze dasz sobie radę. A jak chronicznie masz, tak? Jak ty masz tak, jesteś nauczony, żeby jeszcze noc zarywać, bo se chcesz pograć albo coś porobić, albo poskrolować internet i w ogóle, no to jest koszmar. To jest piekło. No panowie, no nic nie zrobimy. Ja wam tutaj nie ma nadziei na to, że będzie coś dobrego. Nie ma nadziei na to, że sobie poradzimy. Nie. Wysypiać się trzeba i koniec. Naprawdę, bo to wiecie, mogę sobie jaja z was robić czy coś, ale widzę, im jestem starszy, tym widzę, ile mnie kosztuje na przykład zarwanie nocy i po imprezce wrócenie, to później następny dzień ja leżę trupem, a kiedyś to człowiek szalał, miał w dupie, mógł noce nie przesypiać. No, ale to się kiedyś nawarstwi i będzie nieszczęście.
Kiedyś to się ogarnie i będzie, no, piekło na ziemi. Nie dacie sobie rady. Chroniczne niedospanie rozwala ci, nie dość, że ci rozwala bebechy, bo jesteś wielki, bo ty musisz żreć cały czas, żeby mieć tą energię. Co się tu... No i... Jak zwykle, kurde, dom. No, następna sprawa. Powtarzam, niedospanie ma wiele, wiele chorobotwórczych przyczyn. Wiele. Na łeb ci działa tak, że nie ogarniasz. Długotrwałym się nie możesz sobie przypomnieć, jak jesteś zmęczony, kurde, ile rzeczy pamiętasz z wczoraj, co się działo, albo z przedwczoraj, albo z nauk, z tego. Nic. No po prostu gdzieś to się zamyka, bo mózg jest nastawiony na przetrwanie, bo on nie wypoczął i on nie myśli. On tylko chce wypocząć, a ty musisz iść do roboty. I jadą potem autami tacy, wiesz, chłopy niedospane, tak? A jeszcze nie daj Boże grzmotną krechę, żeby pobudzić się, no to już w ogóle jest kaplica. Także no powiem wam szczerze, no jak jesteś młody, nie, no to okej, jeszcze możesz się bawić, jakoś sobie daj, ale jak już po 30, no to chłopy, no te 7 godzin to jest minimum. Tu nie widzę nadziei innej. Tu nie widzę innego jakiegoś, nie wiem, rozwiązania. Tu trzeba po prostu spać. No. Jedną z tych elementów tego, że jesteśmy niedospani, są różnego rodzaju choróbska. Przecież pamiętacie, jakie są problemy? Nieraz mówi się tak, muszę przespać problem, nie? A jak ty nie śpisz, nie dosypiasz, to te wszystkie, co cię leczy w środku, nie? To nie ma nawet czasu, kiedy zadziałać. Jak cię ogarnąć. A wracając do jeszcze innej rzeczy. Słuchajcie, ile razy było u was tak, że masz jakiś problem straszny, nie wiesz, jak go rozwiązać i masz utrapienie, nie? Ile razy się mówi, muszę przespać problem. Idziesz, wysypiesz się po 8 godzinach, mózg już jest taki, wiecie, pobudzony, elegancki, czyściutki, idealny, tak? Wstajesz, mówisz, Jezu, jakie to proste, trzeba zrobić to, to i to i to. Następna sprawa, chłopaki, ile razy gracie w gry, gdzie nie możecie bossa przejść porządnego? No się męczycie i męczycie i nagle wstajesz sobie wyspany, wypoczęty, super elegancki, idealny, stajesz do bossa i łup rozwalony w sekundę. Za pierwszym podejściem. Mało razy jest tak? No musimy. Musimy sobie dawać po prostu z tym radę, bo ja nie widzę innej tu nadziei. Sen jest bardzo ważny. Brak snu prowadzi do śmierci, brak snu prowadzi do schorzeń, do chorób. Brak snu prowadzi do wszystkich nieszczęść, jakie sobie tylko możesz wymarzyć. No. No a do otyłości najbardziej. No nie schudniesz. Nie masz możliwości schudnąć. Po prostu żresz jak nienormalny, żeby dać siły organizmowi. Tak mają po tych imprezach, po tym wszystkim, potem idą tak. A chemii jest od groma, jesteście pozamiatani. Nie będę przedłużał, bo to nie jest to, żeby nabijać sobie, kurde, kasy i wyświetlenia, to jest po to, żeby was ostrzec. Więc powtarzam jeszcze raz, minimum 7 godzin.
Jak nie dośpisz 7 godzin, no to i chronicznie to powtarzane przyniesie same szkody, a nie zaszczyty. Takie jest życie. Mamy tak robić i koniec. Nie da się inaczej. Pozdrawiam. Na razie.